Tak, to prawda. Rosjanie pod koniec XIX wieku rozebrali kościół katolicki w Zegrzu. Rozebrali, ale zapłacili za niego. Z tego odszkodowania powstał nowy kościół parafii zegrzyńskiej w Woli Kiełpińskiej. Natomiast Rosjanie rozebrali ten kościół i postawili w jego miejscu cerkiew forteczną, która powstała dokładnie w takich latach jak kościół w Woli Kiełpińskiej, czyli w latach 1895-1899. Dzisiejsza pogadanka jest o cerkwi fortecznej w Zegrzu. Świątynię prawosławną w Zegrzu wzniesiono z czerwonej cegły, otynkowano i ozdobiono fryzem arkadkowym. Cegły na cerkiew obliczono na 500 osób pochodziły przede wszystkim z cegielni fortecznej w Modlinie, ale też z zakładu Stanisława Skarżyńskiego z Wierzbicy. Cerkiew pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła zaprojektował pułkownik inżynier Rakind. Odwołał się on do architektury moskiewsko-jarosławskiej. Nad środkową częścią umieszczono okrągłą, złotą, cebulastą kopułę na metalowym szkielecie, zwieńczoną tak zwanym jabłkiem i prawosławnym krzyżem. Nad wejściem, które znajdowało się od strony północnej, była dzwonnica nakryta tak zwanym namiotem, szatierem. Dzwony uruchamiano przez naciśnięcie odpowiednich klawiszy, a nie przez tradycyjne pociąganie za sznur. Nad wejściem znajdował się duży złocony naczółek. Za wejściem był przedsionek, tak zwany pritwor, skąd przechodziło się do nawy głównej. Po obu stronach nawy głównej znajdowały się ołtarze boczne.
Wystrój zewnętrzny cerkiew zawdzięczała kapitanowi inżynierowi Lebiedyńskiemu. Ikonostas był autorstwa artysty Kosiczenki, który korzystał z pomocy Geniuka, Jegoryczewa i Daniłowa. Ikony w cerkwi były kopiami ikon Soboru Władimirowskiego w Kijowie. Wśród namalowanych przez tych wymienionych artystów ikon znalazły się Ostatnia Wieczerza, Święta Trójca, Ukrzyżowanie, Zmartwychwstanie Chrystusa. W świątyni przewidziano miejsce dla chóru, do którego prowadziły kręte dębowe schody. Wnętrze ozdobiono scenami biblijnymi, które namalował Wiktor Wazniecow. Czarno-biała szachownicowa podłoga z terakoty została wyprodukowana w zakładach Edwarda Bergenheima w Kijowie. Cerkiew wyświęcił arcybiskup prawosławny Hieronim 29 kwietnia 1899 roku. W uroczystości brał oczywiście udział pierwszy dowódca twierdzy Zegrze, generał Dmitrij Woroniec. W latach 1899-1910 świątynią zawiadywał pop Dimitr Obrastow, a później Fiodor Georgijewski. W 1912 roku przy cerkwi utworzono jednoklasową parafialną szkołę dla dzieci rosyjskich, polskich i żydowskich. Jej założycielką była Nadieżda Brusiłowa, żona pomocnika dowódcy Warszawskiego Okręgu Wojennego, generała Aleksieja Brusiłowa. W czasie działań wojennych I wojny światowej cerkiew została częściowo uszkodzona. Niemcy, którzy zajęli Zegrze w sierpniu 1915 roku, dokonali niewielkich przeróbek świątyni. Wymienili właściwie tylko główne wrota. Po odzyskaniu niepodległości cerkiew została przekazana polskim władzom wojskowym i naprawiona. 21 stycznia 1919 roku arcybiskup Stanisław Kakowski w obecności generała Bolesława Roi oraz komendanta twierdzy Zegrze pułkownika Olgierda Pożerskiego poświęcił zegrzyński kościół garnizonowy. Gruntowna przebudowa świątyni nastąpiła dopiero w latach 30. Dziękuję Państwu za uwagę.